Dziś zademonstruję, jak JETRONIX ECO można wyjąć plastikowy element, podstawka pod procesor. Oczywiście korzystając z komputera. Pokażę, jak robi się profil. Ustawiamy termoparę w odpowiednim miejscu. Oczywiście wcześniej używamy fluxa. Pozycjonujemy grzałkę. Włączamy program do obsługi Jetronix. I następnie możemy sobie stworzyć profil, zaznaczając kolejne etapy, wpisując cyfry. Jest to bardzo proste. Jest to bardzo proste. Ale my skorzystamy z gotowego profilu, który ewentualnie zedytujemy. Lead Free Remove. 150 stopni temperatura grzewacza, czas zwłoki 30 sekund. Etap drugi 215 stopni. Przepraszam, skupmy się jeszcze na pierwszym etapie. 170 stopni, czas zwłoki 0 sekund. Moce nam odpowiadają, nic nie będziemy edytować. 20 sekund, czas wystarczający, aby usunąć podstawkę. Temperatura termopary numer 1, temperatura termopary numer 2 jako opcja możemy podłączyć, zaznaczyć, według której temperatury ma iść profil, czyli według termopary numer 1, termopary numer 2. Zaznaczamy termoparę numer 1, jest domyślnie. I startujemy z naszym procesem. Automatyczne chłodzenie, możemy użyć tego chłodzenia lub nie. Ja nie będę tego używał. Temperatura zabezpieczenia, po której urządzenie wyłączy się, ustawimy na 230 stopni. Alarm nam przypomni o tym, że temperatura praca zbliża się ku końcowi. Nie będę go ustawiał, dla mnie jest to denerwująca opcja. Także ustawię go na 230. 229 załóżmy.
Proces, czas, przy którym ten proces ma się skończyć. Damy mu 10 minut. To jest takie zabezpieczenie, gdybyśmy zapomnieli o tym, że nasza maszyna pracuje lub gdybyśmy nie chcieli przegrzać płyty. Ustawiamy start, lecimy. Nasza maszyna jest połączona z komputerem, a my włączymy sobie oświetlenie naszej podstawki. Widzimy wykres temperaturowy. Główna termopara jako 1, ta, która jest oryginalnie. Mamy możliwość zapisu naszego wykresu, naszej pracy. Przypominam, termopara częścią pół centymetra dotyka do płyty. To daje nam dobry odczyt temperatury. Gdybyśmy chcieli sprawdzić temperatury, proszę bardzo, mamy 64 stopnie. Mniej więcej temperatura 93, 77. To jest mniej więcej, zależy od promienia, gdzie pada. 104, 93. Temperatura termopary jest prawidłowa, można jej zaufać. Będziemy to widzieli podczas wyjmowania gniazda. Przypominam, temperatura topnienia cyny 217 stopni. Temperatura 119, 120. Zrobimy kolejny pomiar pirometrem.
Jak widzimy, odczyt jest zależny od tego, gdzie zrobimy odczyt, w którym miejscu. Możemy zmierzyć pirometrem temperaturę z drugiej strony podstawki 157, temperatura 152. Jest bardzo prosta praca. Czekamy na temperaturę topnienia 217 stopni, 215, wyłącza nam się profil. 215 wyłącza nam się profil i przez 20 sekund będzie jeszcze utrzymywał temperatury mocy elementów grzejnych. Temperatura się troszeczkę podniesie, wtedy dobijemy do 217-220 stopni, co będzie wystarczające do zdjęcia podstawki. Jetronic jest bardzo prosty w obsłudze, nic nie jest skomplikowanego. Profil możemy wysłać do maszyny. Możemy także go odczytać z maszyny, zapisać na PC lub wgrać profil z komputera, tak jak zrobiliśmy to w tym przypadku. 165 stopni. Czekamy na dojście do temperatury 170 stopni. Jak widzimy, temperatura cały czas idzie do góry. Możemy zrobić pomiar. Oczywiście ciężko jest zmierzyć około 190 stopni. Mamy 107, 168. Jak mówię, odczyt temperatury jest zależny mniej więcej, w który punkt trafimy promieniem. Jak widać, jest to bardzo względne, 178. Na naszej termoparze jest 168. Odczyt nie jest zły, jest prawidłowy na termoparze. Pirometr mierzy temperaturę dla poglądu. Czekamy na przejście do kolejnego etapu. Są powolne skoki temperatury. Bardzo dobrze.
169 stopni. Za chwilę będzie przejście do kolejnego etapu z fazy preheat, ale jest to typowo faza tylko i wyłącznie na wyjmowanie plastiku. To nie jest faza na lutowanie elementów elektronicznych. Cały czas mamy połączenie z komputerem. 185 stopni. Widać lekkie parowanie topnika. Jeszcze raz ułożenie termopary. Jest prawidłowe. Porównamy może temperaturę. 198, 199. A my, szczytując naszym pirometrem, mniej więcej, zależy od punktu, mamy 220, 217. Sczytując z drugiej strony, mamy około 219 stopni, 204. Tak jak mówię, to jest zależne od punktu, od elementu, na którym mierzymy. Mamy już 211 stopni, 212. Temperatura zbliża się ku końcowi, cały proces. Proszę pamiętać, 215 stopni kończy się ostatni etap. Mieliśmy tylko dwa etapy, trzeciego etapu nie ma, trzeci etap jest pusty. Zostają tylko dwa etapy, ten ostatni etap. Za dokładnie 2 stopnie zostanie włączony i będziemy podejmowali próbę wyjęcia podstawki. Jeżeli z jakichś przyczyn podczas pracy nie dogrzewamy lub przegrzewamy elementy, uważamy, że za szybko lub za wolno idzie temperatura, możemy regulować położenie elementu grzejnego górnego. Pozwoli nam na małe zmiany.
Ja może spróbuję wyciągnąć. Powoli dobijamy do końca procesu. Odjeżdżam grzałeczką i spróbuję wyjąć slot. Temperatura nie doszła do końca. Doszła do końca, chłodzi się. Tak to wygląda na wykresie. Jeszcze raz.